Cześć, IronWay z tej strony. Lecimy z kolejnym odcinkiem. Pogadamy sobie dzisiaj o hotelu, który właśnie budujemy, no i rzeczach, które w tym hotelu będą się odbywać. Zapraszam. No, to tak jak powiedziałem w intro, porozmawiamy sobie dzisiaj w końcu o hotelu, o którym już wspominałem ostatni raz, kilka razy w dwóch czy w trzech odcinkach. Mam tutaj jakieś lekkie notatki, mam kompa, na którym mam stronę odpaloną, którą gdzieś tam będę chciał Wam pokazać. No i postaram się w kilkunastu minutach opowiedzieć, o co w tym pomyśle i w tym biznesie chodzi. To będzie jeden z odcinek z kilku, bo na bank będą musiały się pojawić kolejne na ten temat w najbliższych tygodniach czy miesiącach, żeby trochę więcej wyjaśnić. No ale postaram się z grubsza wszystko, co się da wyjaśnić dzisiaj. Przynajmniej w zarysie. Pomysł sam się wziął, pomysł, żeby w ogóle w coś takiego pójść, wziął się z tego, że mieliśmy z Bracholem jakieś tam oszczędności, mamy firmy, które zarabiają, mamy jakoś tam sobie radzimy. No i chcieliśmy mniej więcej 2 lata temu na którymś z obozów na chyba Lanzarote kminiliśmy, co z tymi oszczędnościami robić, żeby nie zjadała nas inflacja. Oczywiście temat inflacji mógłbym gadać 5 godzin, bardzo złożony, no ale jakby każdy, kto robi jakiekolwiek zakupy, orientuje się, że ona jest znacznie wyższa niż ta, którą nam rządzący wykazują. I to nie tylko w Polsce, tylko wszędzie. No i jakby wiele osób się martwi w tej chwili, co z tymi oszczędnościami robić, żeby siła nabywcza pieniądza spadała wolniej, lub żeby po prostu ochronić wartość jakoś tego pieniądza. Wielu osób inwestuje w różne rzeczy. No my na tamten moment zaczęliśmy sobie kminić, żeby może kupić jakiś apartament. Z tymi apartamentami wszędzie jest taki problem, że są jakieś klauzule, umowy, problemy z wyjściem, z wejściem i tak dalej, i tak dalej. Zaczęliśmy kombinować może z jakimiś mieszkaniami. To jeszcze było przed COVID-em, ale uznaliśmy, że u nas w Poznaniu ten rynek mieszkań na wynajem jest przesycony. No teraz jakby COVID to udowadnia, chociaż nikt się tego oczywiście wtedy nie spodziewał. No i jakby od słowa do słowa, od słowa do słowa urodził się pomysł, żeby wykorzystać być może Pawła, czyli brata, know-how i jego doświadczenie w budowaniu obiektów przemysłowych, czy doświadczenie w deweloperce takiej mieszkaniowej do wybudowania małego takiego butikowego hoteliku pod Poznaniem. Na początku pomysł był taki, żeby to jakby było zupełnie niezależne od Ironwaya, zupełnie niezależne od tych rzeczy, które tutaj robimy sportowe. Natomiast na bazie różnych spotkań z inwestorami mniej więcej na początku pandemii, z potencjalnymi inwestorami mniej więcej na początku pandemii, pojawiła się taka myśl, że czemu tego nie połączymy, skoro i tak inwestujemy jakby jakąś tam dużą ilość swoich, czy większość swoich oszczędności w budowanie tego obiektu, i tak robimy równolegle na Ironwayu, powiedzmy szeroko rozumiany projekt, z którego wy gdzieś tam znacie część, rozwojowy, przyszłościowy, no to czemu tego jakoś nie połączyć? No i rzeczywiście wtedy trochę nam to zmieniło myślenie. Stwierdziliśmy, że zmienimy trochę profil tego tego obiektu. No i pójdziemy w tym kierunku, w którym jesteśmy w tej chwili lub będziemy za moment. No i niestety przydarzył się COVID, przydarzył się lockdown, no i przez ostatnie pewnie dobre 8 czy 10 miesięcy w zasadzie poza jakimś wykończeniówką tematu nie rozwijaliśmy. Nie chciałem też tego ogłaszać wcześniej, no właśnie dlatego, że nieznane były terminy, nieznane były, jakby nie wiedzieliśmy, na czym stoimy. Teraz już wiemy dużo więcej, sytuacja jest bardziej klarowna, no więc jakby można o czymś tam konkretnie mówić. W każdym razie jakby pomysł na samo wybudowanie czegoś był taki, żeby uciec gdzieś z oszczędnościami, gdzie wartość tych oszczędności będzie topniała mniej, wolniej niż inflacja. Idealnie, żeby dało się na tym jeszcze zarabiać te kilkanaście procent rocznie. No i jakby jak się pojawił ten pomysł, żeby to połączyć z IronWayem, no to jakby fajnie nam to spasowało, bo możemy, to o tym będę mówił za chwilę, bo możemy to połączyć ze sportem i z hobby. No czyli wtedy powstała ta myśl, że okej, to robimy nie tylko hotel, gdzie będą eventy, nie wiem, spotkania rodzinne, jakieś spotkania biznesowe, no wiadomo, noclegi i tak dalej, i tak dalej, tylko robimy hotel, w którym jednocześnie w różnym stopniu zaimplementujemy sport szeroko rozumiany, nie tylko triathlon, chociaż wiadomo, że Wy tu w większości mnie akurat oglądacie z triathlonu, ale też inne zajęcia, to o tym będę mówił w kolejnych odcinkach szczegółowo, ale też inne rzeczy typu jakieś warsztaty z jogi, z gimnastyki, nie wiem, z crossfitu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na ten moment w skrócie opowiem o etapach budowy. Na ten moment kończymy pierwszy etap. Aha, to nie powiedziałem o tym wcześniej. Karol na pewno będzie w trakcie tutaj tego filmiku wrzucał Wam wizualizację, także na ekranie, tak jak ja o tym mówię, będą się pojawiały wizki. Zdjęcia faktyczne z budowy, czy odcinek faktyczny z budowy pojawi się, no, jak skończy się zima i będzie mi się chciało tam dłużej, więcej czasu spędzić. Natomiast no, jakby na wiskach jest mniej więcej stan, pomijając drzewa dookoła, które pani tu od wizualizacji dodała, których aż tak dużo tam nie ma, jest mniej więcej stan taki, jak będzie. W każdym razie na ten moment, na luty 21 mamy wybudowany pierwszy etap. Pierwszy etap to jest jedno skrzydło, to które tutaj widzicie, w nim jest 15 pokoi, plus jesteśmy aktualnie w trakcie budowy tej sali, tego łącznika między tymi dwoma skrzydłami. Ta sala będzie miała około 100 metrów, poza tym jest jeszcze sala taka śniadaniowa, no i oczywiście kuchnia, zaplecze kuchenne i tak dalej. Jakby w tym stanie planujemy to otworzyć w okolicach wakacji. Sfinansowaliśmy to w całości z własnych środków plus jeden inwestor, który objął już 10% udziałów w spółce. I to otwieramy tak czy siak w okolicach wakacji. Czy to będzie maj, czy to będzie lipiec, to trochę zależy od tego, jak długo jeszcze potrwa w tej chwili ta zima, jak będą wyglądały prace wykończeniowe. Na ten moment mamy stan surowy, zamknięty, deweloperski. Za chwilę mają montować klimatyzację, za chwilę mają wchodzić stolarz, będzie montował stolarkę w środku. No i jak się skończy zaraz ta zima, będą kontynuować pracę nad elewacją. Czyli to jest ten pierwszy etap i to tak czy inaczej ruszamy ruszamy w okolicach wakacji. Drugi etap to będzie budowa drugiego skrzydła, jakby powiązana z tym, co będę mówił dalej w tym odcinku. I w tym drugim skrzydle tak naprawdę będziemy decydować, co dopiero się znajdzie, bo zależnie od tego, jak będzie wyglądała sytuacja na rynku, czy jak ocenimy ten sezon, czy jak wspólnie z inwestorami potencjalnymi lub przyszłymi, lub nawet jakby za Waszą namową, za Waszymi sugestiami, wspólnie będziemy decydować, co w tym drugim skrzydle się znajdzie. Wersji możliwych mamy kilka, będzie na ten temat na pewno też osobny odcinek, albo będą tam 4 salki takie w okolicach 100 metrów, gdzie w jednej na przykład będzie siłownia, w jednej będzie, nie wiem, właśnie ta wspomniana joga, w jednej będą, nie wiem, imprezy, w jednej coś tam, w jednej coś tam, albo część, połowa tego skrzydła będzie zrobiona w pokojach, czyli dodatkowe tam powiedzmy 6 pokoi, czy 8 i druga połowa to będą te dwie salki, albo będzie jakaś jedna większa, tego jeszcze nie wiemy. To jakby będziemy decydować, jak do tej budowy będziemy przysiadać. Pozwolenie na budowę jakby mamy już wszystkiego, te rzeczy formalne już są tam wszystkie pozapinane. Jeśli chodzi o to, co Was będzie najbardziej interesować z tych rzeczy sportowych, od tego otwarcia, czyli no, liczę na to, że to będzie od maja, być może będzie trochę później, a w maju zrobimy tylko takie jakby rozruch, że tak powiem. Od tego otwarcia będziemy organizować obozy i warsztaty, nie tylko triatlonowe, ale między innymi triatlonowe. Triatlonowe będą się odbywać, będą organizowane przy pomocy Maćka Bodnara i Jarka Skiby. No, znacie jednego i drugiego tutaj bardzo dobrze, z jednym i z drugim trenujemy, współpracujemy już od lat i jesteśmy bardzo zadowoleni z tej współpracy i jakby tutaj liczymy na to, że to community, które mamy, czy ludzie chętni na takie obozy, jakby też docenią tą ich pracę. Natomiast to nie będą jedyni trenerzy. Będziemy też się dogadywać z innymi trenerami, którzy jakby w obiekcie będą mogli robić jakby swoje warsztaty, swoje obozy, nie wiem, przywozić swoje grupy treningowe i tak dalej. To jest powiedzmy szerszy znacznie temat. Na ten moment mogę z czystym sumieniem powiedzieć o Maćku i o Jarku, bo z nimi jesteśmy jakby dogadani i z nimi ruszamy na starcie. I te obozy i warsztaty, no to też jest taki temat, że mi jako zawodnikowi przez te ostatnie lata brakuje takich miejscówek w Polsce. W sensie to, co tutaj chcemy zrobić, to oczywiście jest mały hotelik butikowy, ale to, co my tutaj chcemy zrobić, to jest trochę odpowiedź na to, czego nam brakuje. W sensie wyjazdy za granicę są super, na Kanary i tak dalej, to wszystko jest super, natomiast no, koszty tych wyjazdów są wielokrotnie większe niż jakieś wyjazdy w Polsce, to raz. Dwa, no o ile nie jest to jakiś zorganizowany obóz przez trenera, no to jednak zazwyczaj się tam jeździ samemu czy z kumplami i nie ma się jakiejś takiej opieki profesjonalnej trenerskiej.
No i logistyka, nie? Jakby to pakowanie się z tymi rowerami, z tym wszystkim, z tym wszystkim. No ja, szczerze mówiąc, ja osobiście wolałbym pojechać, nie wiem, raz w roku na tydzień gdzieś tam do tej Hiszpanii, a w Polsce zrobić na wiosnę i na jesień, pojechać, nie wiem, na 4 obozy tygodniowe albo na, nie wiem, 6 warsztatów weekendowych, no przesadziłem z tym 4, no powiedzmy 2, 3, bo tyle urlopu by się nie dostało, ale powiedzmy, albo nie wiem, 6 warsztatów weekendowych od piątku do niedzieli, gdzie pod opieką jakby trenera szlifowałbym tam te swoje skillsy, jakby no i na basenie, i na rowerze, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest to, czego mi brakowało. Wiadomo, że jest oczywiście Szklarska, jest Wałcz i tak dalej, ale no różnie to w tej chwili w Polsce wygląda. Problem z tego, co się orientuję, tych wszystkich jakby organizujących tego typu eventy i tak dalej, no jest taki, że muszą komuś z zewnątrz płacić za tą infrastrukturę, która często nie jest tania. No my tutaj będziemy w stanie te obozy organizować, czy warsztaty w, myślę, bardzo konkurencyjnych cenach. Wiadomo, że hotel oczywiście nie będzie do tego dokładać, ale będziemy w stanie to robić, no bo obiekt będzie nasz, nie? Więc nie chcę tutaj zdradzać więcej szczegółów, mamy już to dość mocniej przekminione, biznesplany jakoś tam się sensownie zapinają. Ale jakby chciałbym zasygnalizować taki temat, że możecie się spodziewać, że od wiosny lub w najgorszym przypadku od lata, jeśli będą jakieś duże opóźnienia, nie wiem, może od września, jakby się coś dziwnego wydarzyło, będziemy się tam spotykać i na jakichś właśnie warsztatach, i na obozach, i na różnego rodzaju eventach, i płatnych, i bezpłatnych, bo zajęcia takie, jak robiliśmy w zeszłym roku tutaj w Kórniku, czyli różne zajęcia z Jarkiem, czy to OW, czy biegowe, też będą się tam odbywać, darmowe, charytatywne i jakby pełne spektrum. Ale jakby do tego ten. W sumie nie wiem, czy powiedziałem nazwę, już teraz zakręcony jestem. Hotel się będzie, sieć się będzie nazywać, w sumie zaraz też powiem o sieci. Sieć się będzie nazywać i spółka się nazywa IronResorts, no siłą rzeczy jak pod Ironwaya. Hotel konkretnie na ten moment nazywa się Niedźwiedzia 25, ale zobaczymy, w jakim to pójdzie kierunku, zobaczymy, czy to rzeczywiście tak zostanie. Spółka nazywa się IronResorts. Ten hotel jakby w komunikacji też tak będzie się nazywać, w tym aspekcie przynajmniej sportowym. I no jak sama nazwa wskazuje, nie chcemy się tutaj zatrzymać tylko na jednym obiekcie. Planujemy w kolejnych latach wybudować takich obiektów kilka. Ten jest pod Poznaniem z kilku powodów, dlatego że tutaj jesteśmy, to jest bardzo blisko miejsca, gdzie mieszkają moi rodzice i Paweł, którzy jakby będą zaangażowani w ten projekt bezpośrednio, czy pośrednio jakoś tam nam będą pomagać.
I więc jakby to była pierwsza myśl wtedy, jak to jeszcze nie miało być tym tematem sportowym. Druga, no jest jakby blisko Ławicy, bardzo blisko obwodnicy, kilometr od plaży w Lusowie, gdzie się odbywa między innymi triathlon Lwa. Czyli taka lokalizacja całkiem spoko. Zamierzamy tutaj się uczyć trochę na tej lokalizacji, no bo doświadczenia w hotelarstwie stricte nie mamy. Oczywiście zamierzamy zatrudnić jakiegoś menadżera i tak dalej, wiadomo. Natomiast no, zamierzamy się tutaj uczyć procedur, uczyć tych kilku rzeczy. I w kolejnych latach, myślę, że dwóch, trzech, jakby planujemy budować kolejne obiekty. No co będzie, te kolejne obiekty, jeden jakby, no to mogę już zdradzić, że jesteśmy na etapie szukania działek od dłuższego czasu, ale mamy kilka upatrzonych w Czarnej Górze, czyli jakby w górach, gdzie chcielibyśmy zrobić coś podobnego i z opcją pływania, biegania, roweru, ale też z opcją obozów jakichś takich zimowych, bardziej w warunkach śnieżnych. To jest jedno. No i szukamy też lokalizacji nad jakimś jeziorem bezpośrednio lub nad morzem, jakby bardziej na północy Polski, że tak powiem, właśnie po jeziorze. Tutaj te rejony. Zobaczymy, co z tego będzie, no to tylko Wam to jakby wspominam jako wizję. I teraz to, co będzie najważniejsze w tym odcinku, to, tak jak wspomniałem, cały ten pierwszy etap sfinansowaliśmy, czy finansujemy sami. No to jakby każdy, kto się zna na aktualnie cenach budowlanki czy tego typu biznesów, to raczej się domyśla, jaki to jest rząd wielkości kwot. Tworzy się właśnie wycena i operat szacunkowy wartości całej spółki razem z tym biznesplanem. Biegły rzeczoznawca nam to robi. I odpalamy coś takiego, co się nazywa crowdfunding udziałowy. Nie będę o tym teraz jakoś super długo mówił. Jak wejdziecie na stronę ironresorts.pl, to przekieruję Was bezpośrednio na stronę emiteo. Emiteo to jest firma, która pomaga takim startupom jak nasz w pozyskaniu kapitału. Różnym spółkom. Mogliście widzieć tego typu działalności przez ostatnie, tego typu akcje przez ostatnie pół roku czy rok w wykonaniu Palikota, gdzie na Facebooku wyskakuje masa tych opcji kupienia u niego udziałów w tym Tenczynku, czy jak tam te spółki się nazywają, w każdym razie te różne spółki alkoholowe. To są oczywiście spółki akcyjne, no i kupujecie sobie tam udziały. No u nas jakby idziemy w to samo, czyli nasza spółka z o.o. będzie przekształcona w spółkę akcyjną w najbliższych miesiącach, no na pewno przed wakacjami. I my w ramach emisji zamierzamy pozyskać kapitał na budowę tego drugiego skrzydła. Na budowę tego drugiego skrzydła, cokolwiek się w nim nie znajdzie. Czy to będą ostatecznie, oczywiście jakby przed emisją będzie to zakomunikowane i będziemy to sobie wspólnie tutaj z potencjalnymi inwestorami ustalać, natomiast no albo to będą te wspomniane sale gimnastyczne, czy sale do ćwiczeń, czy sala z trenażerami, czy częściowo pokoje, częściowo sale i tak dalej. Jakby spektrum jest szersze, w każdym razie to jest to, na co zamierzamy pozyskać kapitał.
Jednocześnie w ramach tego crowdfundingu będziemy sprzedawać akcje całej spółki, nie tylko tego drugiego skrzydła, nie tylko pierwszego budynku, tylko całej działalności spółki i tego, co ta spółka będzie na wszystkich tych aspektach działalności zarabiać, czyli na hotelu, na noclegach, na imprezach tych rodzinnych i tak dalej, czy na szkoleniach jakichś tam menedżerskich, czy na tych obozach i warsztatach. Nie chcę tutaj też mówić jeszcze w szczegółach, bo nie ma jeszcze kampanii ogłoszonej konkretnej, natomiast akcje będzie można kupić tak naprawdę od kilkuset złotych po kwotę dowolną. Tak naprawdę to jest kwestia tego, jaki ktoś chce mieć udział w całej spółce. Ja i brat jakby nadal, czyli nawet jak ta emisja się super uda, sprzedamy w niej maksymalnie w okolicach 40% spółki. My zamierzamy nadal mieć jakby kontrolę, nie chcemy utracić kontroli nad spółką po to, żeby móc normalnie ją rozwijać i jakby działać zgodnie z tą założoną działalnością. To jest to. Jeśli chodzi o same te akcje, o sam ten crowdfunding, konkretnie to skonstruowane będzie tak, że oprócz tego, że kupujecie akcje, oczywiście dostajecie dywidendę na koniec roku i tak dalej, i tak dalej. Jesteście udziałowcami takimi samymi formalnie rzecz biorąc jak my, tylko jakby macie tyle tych akcji, tyle tych udziałów, ile ich kupiliście, to my tutaj w ramach tego całego projektu IronResorts planujemy dodać tak zwane perki, czyli jeśli ktoś kupi akcji za X, to będzie miał dodatkowo, nie wiem, na razie strzelam, bo też nie chcę o tym mówić konkretnie, ale będzie miał przykładowo, nie wiem, dodatkowe rabaty na obozy, dodatkowe rabaty na warsztaty, dodatkowo coś tam, dodatkowo coś tam, plus na razie zostało to tak luźno nazwane, że strefa VIP IronResorts, zobaczymy, jak to się konkretnie będzie nazywać. W każdym razie wszystkie te osoby, które będą udziałowcami, nawet za jedną akcję, za jakąś tam kwotę relatywnie małą, typu, nie wiem, 200 zł, to będzie dokładnie ustalone na etapie przekształcenia w spółkę akcyjną, to nawet ta osoba wtedy do tego klubu będzie należeć, czy otrzyma ciuchy IronResorts i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakby idea jest taka, że jest to crowdfunding udziałowy taki oparty o community. Różni się to od jakichś zbiórek, zrzutek, jak się nazywają te, no te różne takie zrzutki, że możemy pomagać komuś, czy wspierać kogoś tym, no że nie tylko go wspieramy, czy wysyłamy siano na jakiś tam pomysł i coś tam ewentualnie dostajemy w zamian, tylko normalnie jesteśmy jakby zgodnie z prawem udziałowcami firmy, nie? I wydaje mi się to dość atrakcyjne. Mamy na ten moment Mamy na ten moment, no przynajmniej mogę powiedzieć z czystym sumieniem, kilku takich w miarę zdecydowanych chętnych. Nie, właśnie nie na kwoty rzędu setki tysięcy inwestycji, tylko powiedzmy kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy inwestycji. Mamy jakichś tam chętnych, którzy chcieliby włożyć nawet kilka stów. Jak już dojdzie do emisji, to na stronie emisji, w tym miejscu, na którym teraz jest strona prekampanii, o której za momencik powiem, będziecie dokładnie widzieć, jaka kwota na etapie emisji jest zebrana, ta potencjalna, no i później to odcinek konkretny, jak technikalia wyglądają, będzie dopiero nagrany. Na stronie Iron, jak wejdziecie na ironresorts.pl, to co widzicie tutaj, to jest strona prekampanii, czyli taka strona opisująca, pokazująca, jak wygląda ten pierwszy etap, pokazująca wizualizację z pierwszego etapu, pokazująca tutaj tą salę, która na ten moment jest tam budowana, jak wyglądają, jak może tam wyglądać w środku, czy to te zajęcia sportowe, czy te inne rzeczy. Widać też drugi etap, czyli tą drugą salę dobudowywaną. Jest opisane tutaj trochę o Macieju, o Jarku, gdzie jest, jaka jest dokładnie lokalizacja i tak dalej. Dwie rzeczy, na które chciałbym tutaj Wam zwrócić uwagę, to na etapie prekampanii możecie się tutaj zapisać na tak zwany alert inwestora, czyli jeśli ktoś z Was byłby chętny na zainwestowanie jakiejś tam kwoty 100, 200, 500, 50 czy nie wiem, pół miliona w tą działalność, to możecie tutaj niezobowiązująco wpisać, podać swój e-mail, zostaniecie powiadomieni, jak będą jakieś zmiany tutaj, jak będziemy uruchamiać kampanię konkretną w tych najbliższych miesiącach, jak będzie dochodziło do przekształcenia w spółkę akcyjną, na tym etapie będziecie dostawać powiadomienia. I macie też tutaj drugą możliwość, znaczy dwie możliwości w zasadzie kontaktowania się z nami, czyli możecie na samym dole tego landing page'u zadawać tutaj pytania w komentarzach, na które ktoś z nas postara się zawsze na bieżąco odpowiedzieć, ale takie osoby, które, no i powiedzmy, że to jest preferowana metoda z zadawaniem jakichś takich prostych pytań. Ja na większość z nich będę odpowiadał tutaj na bieżąco, ale na wiele z nich odpowiem też w kolejnych odcinkach. Więc to jest preferowana metoda, żeby był porządek, żeby to było tutaj. Możecie też do mnie ewentualnie pisać standardowo na fejsie, na Instagramie i tak dalej. I też tam postaram się odpowiedzieć, ale raczej wolałbym, żeby to było tutaj, żeby był porządek. Możecie takie osoby, powiedzmy, w miarę zdecydowane, w sensie nie chciałbym, żeby nagle było jakoś bardzo dużo zawracania tyłka, że tak powiem, ale takie osoby w miarę zdecydowane, mające konkretne pytania i które chciałyby konkretnie porozmawiać, to macie też tutaj możliwość umówić się ze mną na 15-minutową rozmowę, no tak jest mniej więcej, niech będzie, no ale powiedzmy 15-minutową rozmowę. Klikacie sobie tutaj umów się. To jest przez Google Meets, czyli żadne jakieś tam aplikacje, ani nic Wam nie będzie potrzebne. Normalnie Wam przyjdzie na maila, klikacie link i ten. No i na ten moment mamy dwa okienka na te rozmowy, to są wtorki i czwartki od godziny 20 do 20:30. Jeśli będzie większe zainteresowanie i byłoby więcej takich osób, które chciałyby na te rozmowy się ewentualnie umówić, no to poszerzymy pewnie te okienka, może zrobimy je trochę w innych godzinach i tak dalej, no to zobaczymy dokładnie, jak to będzie.
Na razie jakby są te dwa okienka i zachęcam Was do tego. Zachęcam Was do tego, no tam będę w stanie na bieżąco odpowiedzieć na większość pytań. Natomiast jakby bierzcie pod uwagę, że wiele z takich rzeczy konkretnych, czy w kontekście emisji, czy w kontekście obozów, warsztatów, typu, nie wiem, ceny na przykład, pojawią się tutaj w najbliższych, powiedzmy, miesiącu czy dwóch maksymalnie, nie? Ta strona prekampanii ma wytłumaczyć, o co tutaj chodzi, jak to mniej więcej będzie działać, opisać całą tą procedurę i zebrać, to jest najważniejsze, zebrać jakieś wasze ewentualne zainteresowanie. Czyli jak ja mam już tych potencjalnych chętnych tam kilku inwestorów, o których wspomniałem, no to jakby ja tą pulę, którą oni mniej więcej zamierzają inwestować, już mam jakby z tyłu głowy, że ona w trakcie emisji zostanie zainwestowana. Oczywiście pewnie będą mogli się wycofać, ale znaczy na pewno będą mogli się wycofać do momentu, kiedy dojdzie już do samej emisji. Natomiast no wiadomo, to są jacyś tam znajomi, raczej zakładam, że do niczego takiego nie dojdzie. Także, podsumowując, w sumie nie wiem ile już nawet gadam minut, ale to ja jak to ja, no dobrze, byleby nie wyszło 40. Podsumowując, jaram się tym projektem strasznie. Bardzo mnie cieszy, że mogę robić, że będę robić taki biznes, który jest bardzo powiązany z moim hobby. Znacie mnie i wiecie, już pomijając nawet tutaj tego YouTube'a, ale wiecie, że lubię przebywać z ludźmi, gdzieś tam trenować z ludźmi i tak dalej. Bardzo lubię te eventy i tutaj poza tymi obozami, warsztatami, jakimiś tam zawodami, o których ostatnio wspominałem, które są jakoś bardzo prawdopodobne, ten aspekt taki społeczny w oparciu o community najbardziej mnie tutaj jara. Wiadomo, że biznes też oczywiście musi się zapinać, ale no jakby tutaj większość cyferek się nam broni i tutaj inni specjaliści różni, z którymi się konsultowaliśmy, raczej nam pozytywnie tutaj oceniają ten biznesplan, że tak powiem. No i jakby mogę od siebie powiedzieć, że właśnie przez to, że mnie to tak jara, to z czystym sumieniem też jakby mogę mówić o tym biznesie, czy mogę, nie wiem, zapraszać znajomych i tak dalej do tego biznesu, no bo wiem, że nie jest to jakiś taki przypadkowy zlepek ludzi, którzy będą robić jakieś tam przypadkowe rzeczy, tylko to coś, co chcemy zrobić z pasją. Koniec końców odpowiedzi na to, co mówiłem na samym początku, czyli jakby uciekając z gotówką z tego popieprzonego rynku, gdzie inflacja jest większa niż wzrost siły nabywczej pieniądza wielokrotnie. No i o ile nie chcemy, żeby te oszczędności leżące na koncie, to znaczy ja czy brat, te oszczędności leżące na koncie topniały, no to mam nadzieję, że tutaj się ten nasz pomysł i wizja zrealizuje. I wiadomo, że no nie każdy będzie chciał, czy niekoniecznie każdy może chcieć jeździć na takie obozy, czy na takie warsztaty, czy na inne działalności te dookoła sportowe, które tam będziemy robić, ale mam takie przeczucie, że I to takie graniczące z pewnością, bo z pewnie dobrymi kilkudziesięcioma triatlonistami, jak nie stu kilkudziesięcioma, na ten temat już rozmawiałem. Nie no, przesadziłem, kilkudziesięcioma. Mam takie przeczucie, że większość ludzi myśli podobnie, nie? Że wolałoby pojechać kilka razy na porządnie zorganizowany obóz w Polsce za powiedzmy, nie wiem, 2000 złotych, niż jechać raz w roku do Hiszpanii za te 8 koła, bo jeszcze transport roweru, bo to, bo tamto, bo tam, sram to, wam to. No ale to zobaczymy, jak do tego dojdzie. Na koniec. Dajcie proszę znać, jak Wam się ta wizja podoba. Dajcie proszę znać, jeśli planujecie wpaść na taki obóz czy warsztaty, jak już do nich dojdzie. Jeśli w jakiejś formie jesteście zainteresowani emisją stricte i jakby kupieniem akcji w tej spółce czy w tej inwestycji, no to skorzystajcie tutaj z formularza i będziecie powiadamiani o kolejnych krokach. Ja oczywiście i tak o tych kolejnych krokach będę mówić w kolejnych odcinkach, ale to wiadomo. Jeśli macie jakieś sugestie co do tego obiektu, no to też oczywiście możecie je dawać, no to nie znaczy, że się zastosujemy do wszystkiego, no bo jakby to nie jest przypadkowe tutaj to czy tamto, tylko pewnie dziesiątki, jak nie więcej godzin, no, jak nie setki godzin kminienia tego czy tamtego. Natomiast wszelkie sugestie zawsze i feedback mile widziane. Mam nadzieję, aha, jeśli chcecie ze mną pogadać i to zachęcam do skorzystania z tego formularza i umawiania się na te 15-20 minutowe rozmowy wieczorami. Tylko proszę o robienie tego z rozsądkiem i takie osoby, które faktycznie są jakoś tam zdecydowane, a nie chcą sobie pogadać o dupie Maryni. Jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je albo normalnie na socialach, albo też bezpośrednio pod tą stroną prekampanii. No i co? Dzięki bardzo, że obejrzeliście do końca. Zapraszam na stronę, zapraszam do komentarzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i mam nadzieję, że za 4 do 6 miesięcy do zobaczenia na miejscu w pierwszym z kilku IronResorts.